Siemanko, z tej strony Kiemon i dzisiaj wracamy do Fortnite. Oczywiście ja już to nagrywam ten wstęp po tym wszystkim. Aktualnie mamy ósmego listopada. No i przy okazji możemy zobaczyć, co jest w sklepie. W sklepie na pewno wróciły kruki, że tak to ujmę, no najłatwiej co można powiedzieć. To, że wróciły kruki, te skrzydła w ogóle są zajebiste. Jakbym miał te tysiąc fałdolców, z chęcią bym je kupił. No ale nie mam, no to wiadomo. Kruka mam, generalnie crow, no jest, bo jest, why not. Mamy też kill of kruków, mamy tak samo lotnie, jak i efekt spadania. No i słuchajcie, są nowe skinki, barwny łowca jest przebrany za dinozaura albo nosorożca, anyway no, to jest dinozaur nosorożec, tak, to jest hybryda. No i jest czarny. No, yy, z drugiej strony mamy również Saurę, jest to skin Aury, który po prostu jest Rexem, że tak to ujmę. Na pewno jest yy, taki skin Rex. No, skinki ładne, dosyć tanie, osiemset fałdolców. Jeśli ktoś chce kupić, to dlaczego by nie? No tutaj wiadomo, jeśli macie któryś z tych skinów, no to cały, cała reszta pakietu, czyli skin, lotnia i kilof będzie za tysiąc fałdolców. A ja już nie przedłużam, pamiętajcie o wspieraniu twórcy tarcza. Co prawda nie jest to mój kod, to jest kod Shieldziaka, no ale no pamiętajcie o używaniu tego kodu ze względu na to, że no pomagacie mu tym, że, że go wspieracie, tak? A już nie przedłużam i lecimy do odcinka. Wracamy do Fortnite'a, guys. Tak jest. Wracamy do Fortnite'a. Jezu, jak ja się... Mam już szósty poziom, tak, wiem, ale to nadal jest... Mm, nadal nie mogę przeżyć tego, że po prostu to jest... Jesteśmy z powrotem tutaj. Ta sama wyspa, na której zaczynałem grać. Chociaż nie, to nie jest ta sama wyspa, na której zaczynałem grać. Bo wtedy nie było ponad połowy tych miejscówek, co są aktualnie. No i zamiast e, pustyni, zamiast oazy była jeszcze, były jeszcze mokre moczary. To jest insane. E, zwycięstwo już mamy, więc jakby wiecie, no tutaj nie będzie jakiejś wielk- większej, większego zaskoczenia. Jeśli chodzi o, o pulę broni, też mniej więcej będę wiedział to jak. No i proszę się nie załamywać tym, że nie umiem grać. Dobra, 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 wszystkie aspekty nawet wyspy startowej są zatrzymane. Czyli nie można zeskoczyć z krawędzi. Jeszcze specjalnie założyłem skina, którym wtedy grałem najczęściej. Rdzawy Lord. Dobra, jako iż, że to są, że tak to mówię, pierwsze sezony, no to polecimy na lepki lasek, na którym jeszcze nie byłem w tym sezonie, ale ostatnio byłem, jak w, grałem w, ostatnio w Fortnite'a na pierwszej mapie. I to był chyba sezon gdzieś... Na pewno pamiętam, że w dziesiątym z powrotem wrócił lepki lasek. Od siódmego do dziewiątego nie było lepkiego lasku. O Boże! Hala! Tutaj jest ta hala. Ja pierdolę. Ej właśnie, czy... Nie, dobra, jest motel tutaj. Bo pamiętam, że tutaj gdzieś między rozdrożem a motelem chyba kiedyś był stadion. Ale to mogę się, mogę się mylić. Że wtedy jak były pierwsze mistrzostwa świata, to Fortnite właśnie tam postawił stadion.
Stara pompa. Moje ukochane potki. Mordo. Co ty kminisz? Co ty kminisz? To jest moja mapa. To jest moja mapa. Tutaj nikt mnie nie zaskoczy. Znaczy, no. Mówię tak, a zaraz dostanę lepę na ryj. Bo na banie kończymy balet. Dobra, oddawaj mi to. Tactical.
Welcome to the Gulag. If you survive, you earn your freedom.
<laughs> Welcome to Gulag. Witam, witam. Dzięki za obserwację. Ja gram Fortnite'a od pierwszego sezonu całkowicie. Ktoś mi powie zaraz, ale czym ty się tak podniecasz i tak dalej. No podniecam się, kurwa, no. To jest mój ukochany, moja ukochana wyspa, za którą kurwa tęskniłem cztery pięć lat. O ty szmato elfowska. Szmato elfowska. Trzy fragi na sam początek, jest dobrze, jest dobrze. Ratio jest aktualnie zachowywane. Przy okazji pragnę powie- poinformować, że nagrywam odcinek przy okazji streama. No i przy okazji odcinka nagrywam, czy no robię streama, więc zapraszam w razie czego ludzi, którzy są na odcinku na yy, prawda, Twitch T V. Zresztą macie w opisie. O kurwa, jak mi wybombił. Ty, ja nie mogę teraz przegrać po tym jak powiedziałem, że to jest moja mapa. Po tym jak powiedziałem, że to jest moja mapa, nie mogę teraz przegrać w tak głupi sposób. No come on, szanujmy się. Fajnie, że zostawili ten parkour. Parkour, jeśli chodzi o mechanikę, jest zajebisty. Ja osobiście preferowałem, co prawda, zero builda. Dobra, chłopie, detonuję cię. Nie ma cię. Rozumiesz, ty nie istniejesz. Ty nie jesteś w mojej rzeczywistości. Jest inna rzeczywistość, kurwa. Rick i Morty, wiesz jak jest. Kurwa, krzaczek. Dobra, krzaka założę tak po prostu już for fun, no nie? Jakby...
Wiem, że pierwszy lepszy pocisk mi go zdejmie, ale po prostu chcę. Pamiętam, że busów yy, revive'ów nie było w piątym sezonie. One chyba tam na początku siódmego wyszły, albo tam nawet podczas szóstego. Nie pamiętam już dokładnie. Nie wiem, czy nawet w ósmym nie wyszły dopiero. No anyway, no dobrze, że są. Bo jednak jak się gra z kimś, no to faktycznie dobrze, że, że są te yy, revive'y, prawda? Na przykład na oddziałach czy na duo to było przewalone. Jak w pierwszych sezonach nie mogłeś w ogóle już, wiesz, potem grać, no nie? Że się wywalałeś, ktoś ci na przykład dobijał i no ty już, ty już miałeś po gierce, ty już nie mogłeś sobie grać, bo ktoś ci po prostu dobił. O kurwa. Chuj z fortaportem. Biorę kurwa digielka. Kto mnie oczywiście oglądał jeszcze na starych kanałach, to wie, że digielek to jest moja ukochana broń, której bardzo często misuję, ale jeszcze bardzo, ale jeszcze częściej trafiam jakiekolwiek heady czy jakiekolwiek ładne strzały. Nie muszę mieć jakiegoś chyba dobrego powodu, żeby ją uwielbiać. Poza tym, że w sumie to jest lepsza, lepsze zastępstwo niż pompa. Pod niektórymi względami. Zwłaszcza na blisko. W tym sezonie niestety te potki występują rzadko. I to na przykład wiem po swoich paru grach, że zagrałem chyba z cztery gry. I tak w zasadzie... Tak w zasadzie nie było za dużo tych potek. Prawda? Je moga, można było naprawdę trudno znajdować. Uwielbiam to, że się rozgadałem o potkach, które cały czas znajduję. I cały czas mówię, że ich jest mało. No ale no, w ostatnich moich grach naprawdę było ich strasznie mało. W ogóle chyba na moim, nie, na tym kanale nie ma już odcinków. Przez to, że ktoś mi się kiedyś włamał na to konto, wbrew pozorom, yy, no to nie mam odcinków swoich starych. Niestety, tej mapy naprawdę było sporo odcinków, które z chęcią bym wam pokazał nawet, ale niestety nie mam jak wam pokazać. Wiem, że na jakimś z moich starych kanałów jest. Dobra, no, aim jakoś nie dopisuje. Aim jakoś nie dopisuje. Boże, to jest ten busik. Pamiętam, że jak zszedłeś z szemranych i chciałeś szybko zdobyć, albo jak leciałeś na szemrany i chciałeś szybko zdobyć e, materiały i tak dalej, leciałeś sobie na busik, z busiku po prostu dołem rotowałeś sobie na ten. Ale sobie to prorotowałeś na szemrane. Dobra, no na szemranych nikogo nie było. Lecimy na tiltedy. No lama, czy jest mi potrzebna? I jest mi potrzebna, żeby nikt mi nie zabrał. No. Ale czy jest mi jakkolwiek potrzebna? Wiecie, to trzeba po staremu sposobem, starym sposobem po prostu wykorzystać jak najwięcej matsów, prawda? Żeby ktoś, kto znajdzie tą lamę, miał ich jak najmniej. <laughs> Dobra. Teraz bierze te matsy, no i uciekamy.
Tutaj możemy nawet zabudować sobie. No nawet metalem. I po takim zabudowaniu możemy sobie iść z powrotem na Tilted. Tiltedy też nie są dokładnie te same co były, no nie? Że tam chyba koronę usunęli. Tutaj był, był zawsze ten największy budynek, na którym najwięcej się działo. Bardzo dużo osób tutaj, bardzo dużo osób tutaj już padało na samym początku w ogóle gry. To też jest jakiś taki case, że nie ma niestety już tego budynku tutaj. Ale jest Izak na przykład. No. Digielek też niestety nie jest już to samo. No i let's go. Widzicie, tak to się gra. Tak się w to gra, guys. Proszę państwa. Będę musiał w ogóle sobie ogarnąć swoich starych kompanów do gry. Takie prawdziwe O G moje trio. Czyli ja, Q Z C, kto wie, ten wie. No i oczywiście Sepcio. Szmatławcu mały. Kuźwa. Słuchaj mnie jeszcze zafajdany. O, trzyż, kurwa. Dobra, teraz się uspokoję na chwilę. Na szczęście nie dostałem w łeb z Digla. Bo wiem, że to był Digiel. To już po dźwięku można rozpoznać. Teraz pytanie, skąd ja dostałem? Skąd ja dostałem taką bułę? Boże, pamiętam te piki. Teoretycznie najtrudniejsze do wykonania. W praktyce były one bardzo skuteczne. Jak ci się udało już je wykonać, naprawdę potrafiły być bardzo skuteczne w walce. Wiem, że to nie jest rowa bajeczka, zwłaszcza z moim H P. pięć H P to naprawdę nie jest komfortowa sytuacja. Na szczęście nikt poza mną i wami o tym nie wie, że mam tylko pięć H P. Mimo że to i dobrze. Aha, tutaj jakiś midasik się wyjebał. Pamiętam, że została mechanika z koronkami. Nie będę go podjeżdżał, zwłaszcza z taką ilością H P. No bo na pewno nie jest to komfortowa sytuacja. Ja będę to powtarzał cały czas, ale tak. Po prostu tęskniłem za tą mapą. Tymi rotate'ami do strefy przez całą mapę. To teraz jest to mocno ułatwione, na szczęście. O kurwa, dobra. Się nam przyda w tym momencie. I to tak mega nam się przyda. Teraz sobie wydupcę całą tą bekę i będę miał dwieście H P. Dobrze, że nam się to akurat w tym momencie trafiło. Nie jakoś wcześniej, bo pewnie zazwyczaj tej beczki się nie, nie opłacało nosić, no nie? Na, że tak to ujmę, początkowych fazach gry.
Opłacało się ją dopiero brać, jeśli miałeś już stabilną sytuację i no było to już któryś etap gry. Niekoniecznie ten pierwszy. Dobra, boty tam się biją. To idzie, podjeżdżamy boty, no nie. W tym momencie mamy czwarte miejsce już gwarantowane. Zagwarantowane wręcz. Jezu, ale mam zacisz na ryju cały czas. To jest taka nostalgia. Jeszcze powinienem ten odcinek wrzucić, wiecie, jako taki pełen dwudziestodwuminutowy odcinek. To jest w ogóle, <laughs> wiecie, bez montażu i tak dalej, bo aktualnie montaż naprawdę potrafi zająć więcej niż, niż sama gra. Wiecie, no ja to nagram na przykład w dwadzieścia minut, zagram, wygram i tak dalej. Minie na to dwadzieścia minut mniej więcej, ale potem montaż to będzie trwało około dwóch trzech godzin. Nawet jest możliwe, że wtedy już nigdy się nawet ten odcinek nie wyjdzie, no nie, więc nie wiem, czy ja po prostu w surówki sobie nie wsadzę. Zwłaszcza, że staram się jak najbardziej zapełnić ten czas, który jest tutaj mówiony. Kurwa, wiedziałem, że kogoś słyszę. O kurwa. Dobra, aktualnie to mi się bardziej przyda. Yy, dobra, dawaj to. Czy to jest sztucer? Dobra, pójdź z diglem. Jak mam sztucer, to wiecie. To jeszcze lepiej. Co będę mógł po prostu kampić. Nie trafię? Nie trafię. Ciekawi mnie tylko to, gdzie jest drugi kolega. No jakbym umiał strzelać, to bym pewnie w niego trafił. Mam dropa na sobie. Nie no. Lepiej chyba być już nie mogło. Na przykład w ten sposób mogło być lepiej. Mamy osiem fragów. No, no way. Dobra, nie, myślałem. Już miałem taką małą nadzieję. O ty kurwo. Kurde. Aj, aj, ale blisko było, blisko było, guys. jedenaście H P chłop został. Aj, aj. Ale dobra. Dzięki za oglądanie. To byłem ja. Moje w sumie czwarta gra w tym sezonie. Dzięki za oglądanie i do następnego. Siemanko, cześć, pa pa.